Parlamentarzyści Platformy Obywatelskiej Maria Janyska i Rafał Grupiński przeprowadzili kontrolę poselską w Wielkopolskim Kuratorium Oświaty. Jej wynik jest sprzeczny z tym, co w kwestii zajęć dodatkowych głosi minister Czarnek. Lex Czarnek, projekt zmian przedstawionych przez ministra edukacji i szkolnictwa wyższego, budzi kontrowersje parlamentarzystów, związkowców, nauczycieli i rodziców. Proponowane zmiany są według nich niebezpieczne z wielu powodów, między innymi dlatego, że zwiększają uprawnienia kuratorów oświaty w kwestii karania i zwalniania z pracy dyrektorów, także tych szkół, których, przypomnijmy, organem prowadzącym są samorządy. List w tej sprawie do posłów i senatorów wystosowali w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nauczyciele roku. Wśród piętnastu podpisów jest ten Grzegorza Lorka, wyróżnionego tytułem w dwa tysiące drugim roku. Minister chce też zmian w związku z zajęciami dodatkowymi prowadzonymi w szkołach. W przypadku wejścia Lex Czarnek w życie wszyscy rodzice będą musieli wyrazić na nie zgodę. To swoiste liberum veto może ograniczyć wiele inicjatyw. Takie restrykcyjne prawo ma być wprowadzone jako pokłosie rzekomych wielu skarg rodziców na zajęcia prowadzone w szkołach przez organizacje pozarządowe. Tymczasem kontrola poselska wykazała, że do Wielkopolskiego Kuratorium Oświaty w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego drugiego nie wpłynęła żadna skarga. Lex Czarnek to projekt wyłącznie polityczny, mający na celu ograniczenie wolności w polskich szkołach, podsumowują wynik kontroli posłowie Platformy Obywatelskiej.